Cześć wszystkim. Dzisiaj omawiamy film The Creator z 2023 roku, nową produkcję o robotach i sztucznej inteligencji, co, jak wiemy, jest obecnie bardzo popularnym motywem w kinie. I tak jak kiedyś obowiązkowym elementem był czarny bohater, teraz modne są postacie azjatyckie. Film jest całkiem niezły, ale jest jedno ale, które mnie mocno zaniepokoiło, o tym na końcu. A teraz trochę o fabule. Akcja rozpoczyna się po wojnie z robotami. Ludzie żyją w świecie, w którym obok zwykłych maszyn funkcjonują imitanci, roboty z ludzkimi twarzami. Nagle sztuczna inteligencja detonuje bombę atomową w Los Angeles. 10 lat później toczy się walka z SI i robotami. Choć kraje wschodnie nadal je produkują. W tym czasie poznajemy parę, czarnoskóry mężczyzna i kobieta o azjatyckich rysach, która jest w ciąży. Nagle ich dom zostaje zaatakowany przez wojsko, które poszukuje twórcy SI, znanego jako Nirmata. Okazuje się, że para mieszka z robotami, a Joshua, mężczyzna z pary, jest pod przykryciem żołnierzem. To nie podoba się jego żonie, Mai, która ucieka, ale jej łódź zostaje wysadzona w powietrze. 5 lat później Joshua, John David Washington, którego znamy z Tenet, żyje samotnie, z amputowaną ręką i nogą. Pracuje jako sprzątacz, regularnie bierze leki i poddaje się badaniom. W trakcie pracy odnajdują szczątki ofiar bomby i żywego robota, który wydaje się wzywać swoje dzieci. Wojsko ponownie zwraca się do niego o pomoc. Znaleźli trop Nirmaty, a co ważniejsze, istnieje szansa, że Maja żyje. Joshua podejmuje się misji odnalezienia nowej broni, Alfa, i zniszczenia laboratorium. Problem w tym, że w tym rejonie Amerykanie nie są mile widziani, ani przez ludzi, ani przez roboty. Misja kończy się niepowodzeniem, ale Joshua znajduje broń, wyglądającą jak małe, niegroźne dziecko z niepełną głową. Dostaje rozkaz jej zniszczenia, ale zamiast tego zabiera Alfę, jak ją nazywa, do swojego przyjaciela, by odnaleźć Maję. Okazuje się, że Alfa ma nadludzkie zdolności, dostęp do każdej technologii, zdolność do wzrostu i przyszłą kontrolę nad maszynami. Potem odkrywamy, że Nirmatą jest Maja, a Alfa jest robotem stworzonym na wzór jej córki, czyli w pewnym sensie córki Joshua. Finał jest bardzo wzruszający i poruszający. Alfa i Joshua niszczą główną broń ludzi, a Joshua ginie, ratując swoją robocórkę. W wojnie z ludźmi następuje przełomowy moment. Tracą swoją jedyną broń przeciwko robotom. Joshua spotyka się z Mają, która stała się robotem, dzięki Alfie. Choć prawdopodobnie oboje giną. Czy robo Maja trafiła do raju? Czy świadomość człowieka bez duszy może przejść na plan astralny? Podsumowując, film jest dobrze zrobiony, ale moim zdaniem ma na celu oskarżenie ludzi o wszystko. Sugeruje się, że to nie Si zdetonowała bombę, tylko błąd w programie napisanym przez człowieka. Roboty są przedstawione jako niewinne istoty, a po ich zwycięstwie nad Zachodem nastanie pokój na świecie. Nikogo nie będą zabijać, bo są lepsze od ludzi, miłosierne i opiekuńcze. A ludzie? Zniszczyli całą wioskę. Problem w tym, że wiele ostatnich filmów o Si i robotach niesie ten sam przekaz: roboty są lepsze od ludzi. Dodatkowo, śmierć nie jest straszna, bo zawsze można przenieść swoją świadomość do imitanta. Chciałbym zobaczyć film, który pokaże, co tak naprawdę czeka ludzi po zmianie wymiaru. Film jest fajny, ale ta nachalna propaganda mnie niepokoi. Sami ocencie, czy warto go oglądać i do czego to może prowadzić.